Czy naprawdę wiesz, co odróżnia ludzi zwykłych od tych naprawdę wpływowych? Machiavelli ujawnia 11 sekretów zachowań, które budują prawdziwą władzę. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie wystarczy, że wejdą do pokoju i od razu stają się centrum uwagi, a inni, choć mówią bez końca, pozostają niemal niewidzialni? To nie kwestia pieniędzy, nie stanowiska, nie szczęścia. To rodzaj niewidzialnej siły, takiej, która sprawia, że inni słuchają, uważają, a czasem nawet czują lęk, zanim jeszcze powiesz jedno słowo. Niccolò Machiavelli, włoski myśliciel polityczny, zostawił nam prawdę brutalną, ale realną: władza nie jest darem ani przywilejem dziedziczenia. Władza to rezultat. Rezultat ciągłego treningu, świadomego kształtowania siebie, opanowania emocji i tworzenia własnego wizerunku. W Księciu Machiavelli pisał, że prawdziwy przywódca nie może ufać przypadkowi. Nie wierzył w los, nie wierzył, że dobroć wystarczy, by zdobyć szacunek. Przeciwnie, podkreślał, że tylko ci, którzy się ćwiczą i kształcą, mogą utrzymać władzę. Ale ćwiczyć się nie znaczy być dobrym według moralnych standardów. To znaczy nauczyć się kontrolować twarz, panować nad emocjami i kształtować otoczenie za pomocą strategii. Bo władza, według Machiavellego, nie leży w prawdzie, lecz w sposobie, w jaki ta prawda jest podana. Nie leży w sprawiedliwości, lecz w kontroli. Wyobraź sobie młodego pracownika. Jeśli przy krytyce wybucha gniewem, jeśli przy trudnym pytaniu gubi się i jąka, od razu oddaje kontrolę. Inni widzą jego słabość i natychmiast ją wykorzystują. Ale jeśli potrafi zachować spokój, opanować twarz, milczeć w odpowiedniej chwili, wysyła inny sygnał, że niełatwo go poruszyć, że kryje w sobie tajemnicę. I właśnie ta tajemnica staje się źródłem władzy. Jedną z postaci historycznych, której Machiavelli mógłby przyklasnąć, była Elżbieta I, królowa Anglii. Nie urodziła się z przewagą. Była kobietą w świecie mężczyzn, a jednak dzięki samodyscyplinie opanowała sztukę kontrolowania wizerunku. Wiedziała, kiedy być twardą, a kiedy łagodną. Potrafiła budować obraz królowej cnotliwej, choć w głębi duszy była zimnym strategiem. Ta zdolność pozwoliła jej utrzymać tron przez dekady i uczynić Anglię imperium. Machiavelli wierzył, że natura ludzka się nie zmienia. Ludzie są egoistyczni, pełni zazdrości, łatwo podatni na manipulacje. Dlatego jeśli ty nie kontrolujesz otoczenia, ktoś zrobi to za ciebie. Litość i dobroć mogą być użyte przeciwko tobie. Dlatego potrzebne są niewidzialne bronie, zasady, nawyki, strategie.
One budzą respekt, one utrzymują kontrolę. I właśnie w tej podróży są trzy prawdy. Po pierwsze, władza nie jest darem. To owoc dyscypliny. Po drugie, władza nie tkwi tylko w działaniu, lecz w tym, jak inni cię postrzegają. Czasem milczenie jest silniejsze niż 1000 słów. Po trzecie, władza trwała nie rodzi się z impulsu, ale z opanowania, z obserwacji, z umiejętności stania się kimś, kogo nie da się łatwo zastąpić. W świecie, gdzie wszyscy krzyczą o uwagę, Machiavelli uczy czegoś innego. Nie spiesz się, by mówić. Najpierw obserwuj. Nie spiesz się, by być bliskim. Najpierw zachowaj dystans. Nie czekaj na naturalny szacunek. Stwórz go sam. I właśnie to chcę Ci pokazać ten film, jak budować własną siłę, opierając się na 11 zasadach Machiavellego. Dowiesz się, jak panować nad twarzą, by tworzyć aurę tajemnicy, jak mówić mniej, a widzieć więcej, jak stać się kimś, bez kogo inni nie potrafią działać. To nie tylko strategie polityczne, to narzędzia do codziennego życia. Bo Machiavelli nigdy nie twierdził, że władza jest łatwa. Wskazywał jasno, władza rodzi się z dyscypliny. Im bardziej trenujesz, tym silniejszą ją czynisz. Im bardziej lekceważysz, tym szybciej ktoś inny przejmie kontrolę nad tobą. I dlatego pytanie brzmi, czy chcesz być graczem, który porusza figurami, czy tylko pionkiem, którym ktoś inny gra? Władza nie rodzi się tylko z tego, co robisz. Władza rodzi się także z tego, jak inni cię postrzegają. Machiavelli podkreślał, że mądry przywódca musi ukrywać prawdziwe intencje. Musi budować obraz, który budzi ciekawość, ale i lęk. Bo człowiek najbardziej boi się tego, czego nie potrafi przewidzieć. Jeśli chcesz zachować przewagę, musisz zacząć od panowania nad samym sobą. Pierwsza zasada. Sztuka kontroli twarzy. W codziennym życiu łatwo ulegamy emocjom. Złościmy się, gdy ktoś nas obrazi. Tracimy pewność przy trudnym pytaniu. Albo okazujemy przesadny entuzjazm, gdy pojawia się okazja. Ale właśnie te emocje wyryte na twarzy zdradzają twoje wnętrze. Kiedy ktoś widzi lęk w twoich oczach, wie, że się boisz. Kiedy widzi gniew, wie, gdzie nacisnąć, by cię złamać. Machiavelli powiedziałby jasno, kto pragnie władzy, musi stać się ścianą milczenia. Nie bezduszną, lecz taką, która skrywa to, co trzeba ukryć. Wyobraź sobie spotkanie. Dwóch pracowników, John i Michael, prezentują pomysł przed szefem. Pada trudne pytanie. John się gubi, rumieni, jąka się w odpowiedzi. Michael natomiast spokojnie patrzy. Mówi równym tonem. Szczegóły przedstawię w planie. Różnica drobna, ale efekt ogromny. John wydaje się nieprzygotowany. Michael wygląda jak ktoś, kto panuje nad sytuacją. Dla Machiavellego to dowód oczywisty. Władza nie zawsze tkwi w słowach, lecz w tym, że inni wierzą, iż masz kontrolę. Druga zasada. Mów mało, obserwuj wiele. Słowo jest bronią obosieczną.
Może budować siłę, ale też ją niszczyć. Ten, kto mówi za dużo, odsłania własne słabości. Ten, kto mówi mniej, zmusza innych do zgadywania. A zgadywanie rodzi niepokój. A z niepokoju rodzi się władza. Dziś w świecie pełnym hałasu cisza staje się przewagą. Obserwator zyskuje więcej niż gaduła. Wyobraź sobie przyjęcie firmowe. Ludzie rozmawiają chaotycznie, przekrzykują się nawzajem. Sara, nowa pracowniczka, słucha uważnie, tylko lekko się uśmiecha. I w odpowiednim momencie zadaje jedno pytanie. Jak to wpłynie na długoterminową strategię firmy? Zapada cisza. Menedżer kiwa głową, zapamiętuje jej imię. Jedno zdanie, jedno pytanie, a jednak więcej warte niż dziesiątki pustych słów. Trzecia zasada. Stań się trudny do zastąpienia. Machiavelli pisał, że twoja wartość to nie tylko umiejętności, to także rzadkość. Jeśli jesteś zawsze dostępny, łatwy do przewidzenia, tracisz znaczenie. Ale jeśli umiesz zarządzać swoją obecnością, pojawiasz się tylko wtedy, gdy naprawdę masz coś do dania. Twoja wartość rośnie. Przykład Tomas, doradca strategiczny. Nigdy nie traci czasu na niepotrzebne spotkania. Pojawia się wyłącznie wtedy, gdy wie, że jego głos może coś zmienić. I dlatego, kiedy Tomas mówi, wszyscy słuchają. Jego obecność jest rzadkością. Jego słowa nabierają ciężaru. Pewnego dnia kolega żartuje: dlaczego tak trudno cię spotkać? Tomas uśmiecha się i odpowiada: może dlatego, że nie chcę powtarzać tego, co już zostało powiedziane. Proste zdanie, a jednak dowód, że jest niezastąpiony. Machiavelli nazwałby to sztuką stania się potrzebnym. Kto jest trudny do zastąpienia, ten zawsze zostaje. Kto jest łatwy do zastąpienia, zostaje pierwszy odrzucony, gdy nadchodzą burze. By stać się niezastąpionym, nie wystarczy wiedza. Trzeba zbudować obraz człowieka, którego wartość jest wyjątkowa. Podsumujmy. Druga część tej podróży uczy trzech zasad Machiavellego. Panowanie nad twarzą, by skrywać intencje i budować aurę tajemnicy. Mówienie mniej, obserwowanie więcej, by każde słowo ważyło. I wreszcie tworzenie własnej rzadkości. Stawanie się kimś, kogo inni nie mogą zastąpić. To nie są jedynie strategie przetrwania. To kroki, które prowadzą cię do centrum władzy w każdym środowisku. Machiavelli powtarzał, władza nie rodzi się tylko ze siły, ale z umiejętności sprawiania, by inni pracowali za ciebie. Mądry przywódca nie rzuca się w każdą bitwę. On wybiera bitwę, wybiera narzędzia i przede wszystkim wybiera ludzi, których używa jak pionków. To sztuka manipulacji, to sztuka dźwigni. To właśnie ona zmienia zwykłego człowieka w siłę, której nie sposób pokonać. Pierwsza zasada: myśl o dźwigni, nie o wysiłku. Świat uczy nas, że ciężka praca to klucz do sukcesu. Machiavelli uśmiechnąłby się i odpowiedział: ciężka praca czyni cię narzędziem.
Władza należy do tego, kto to narzędzie prowadzi. W Księciu pisał wyraźnie: mądry władca nie robi wszystkiego sam. On buduje mechanizm, który działa za niego. Dziś oznacza to jedno. Buduj systemy, deleguj pracę, używaj rozumu, zamiast przelewać pot. Wyobraź sobie przedsiębiorcę. Richard nie pracuje dniami i nocami. Zamiast tego buduje zespół. Tworzy jasne procesy, automatyzuje powtarzalne zadania. Koledzy nazywają go leniwym, ale firma Richarda rośnie dwukrotnie szybciej, a on ma czas na odpoczynek. Oto różnica. Człowiek pracowity odnosi sukces, ale człowiek z dźwignią zdobywa władzę. Druga zasada. Siejesz strach nie poprzez siłę, lecz poprzez niepewność. Machiavelli pisał, niewidzialny lęk jest mocniejszy niż jawna groźba, bo gdy ludzie nie wiedzą, czego się spodziewać, wyobrażają sobie najgorszy scenariusz. I to ich powstrzymuje, to sprawia, że twoja władza rośnie, choć ty nawet nie działasz. Pamiętaj historię Laury, dyrektor firmy. Na zebraniu jeden z pracowników otwarcie sprzeciwił się jej decyzji. Laura nie wybuchła, nie kłóciła się, nie ukarała od razu, tylko się uśmiechnęła. Zanotuję twoją opinię. Tydzień później pracownik nagle został przeniesiony do działu bez znaczenia. Nikt nie wiedział, czy to sprawka Laury, ale wystarczyła ta przypadkowa zmiana, by reszta zaczęła się bać. A jeśli sprzeciwię się jej ja, pytali w myślach. I właśnie ta niepewność stała się jej bronią. Trzecia zasada. Działaj w cieniu, nagradzaj w świetle reflektorów. Machiavelli uczył, prawdziwa władza rodzi się w tajnych rozmowach, w sekretnych sojuszach. Ale nagrody muszą być publiczne. Dlaczego? Bo publiczna pochwała umacnia lojalność nagrodzonego i budzi pragnienie w innych. Każdy chce stanąć w świetle, każdy chce być wyróżniony. Weźmy przykład Jamesa, lidera firmy. Za zamkniętymi drzwiami rozmawia z menedżerami, składa obietnice, tworzy układy, ale gdy projekt odnosi sukces, organizuje wielką uroczystość. Na oczach wszystkich wyróżnia jedną osobę. Ta osoba czuje się doceniona, a reszta pragnie tego samego. Za kulisami James kalkuluje, na scenie rozdaje uśmiechy. Publicznie hojny, w cieniu chłodny i wyrachowany. To połączenie daje mu władzę. Machiavelli chciał, byśmy zrozumieli jedno. Władza nie leży tylko w czynach. Władza leży w tym, jak sprawiasz, że inni się czują. Gdy działasz w ciszy, tworzysz aurę tajemnicy. Gdy nagradzasz publicznie, budujesz obraz hojnego lidera. Razem siejesz lęk i lojalność. Trzy zasady. Dźwignia zamiast wysiłku, strach zamiast otwartej siły. Nagroda publiczna, działanie w cieniu. To fundament trwałej władzy. Bo ludzie są chwiejni, boją się tego, czego nie rozumieją, podziwiają hojność, idą za systemem, nie za pustymi słowami. Ten, kto to rozumie, nie musi walczyć. Świat walczy za niego. Opanować sztukę manipulacji i sztukę dźwigni.
To znaczy już nie polegać na własnej sile. To znaczy przekształcić otoczenie w maszynę, która pracuje dla ciebie. I to właśnie nie tylko strategia władzy. To sekret, dzięki któremu jednostka może kontrolować organizację, a nawet cały kraj. Jeśli trzy poprzednie części uczyły nas budowania siły osobistej i tworzenia dźwigni, to ta część wchodzi w obszar trudniejszy, bardziej niebezpieczny – ludzi. Bo wróg najczęściej nie przychodzi z daleka. Wróg siedzi przy tym samym stole. Wróg to ktoś, kto jeszcze wczoraj nazywał się twoim sprzymierzeńcem. Machiavelli wiedział, że zdrada to nie wyjątek, ale natura człowieka. Dlatego radził: wykorzystuj ludzi, ale bądź czujny. I co najważniejsze, zawsze stój wyżej od nich. Zacznijmy od zasady pierwszej. Trzymaj sojuszników blisko, ale zawsze nad nimi. Sojusznik może być narzędziem bezcennym, ale tylko wtedy, gdy pamiętasz, że to właśnie narzędzie. Nic więcej. Machiavelli powtarzał: mądry władca nigdy nie uzależnia się od uczuć, bo sojusz dzisiejszy jutro może zamienić się w nóż w plecy. Możesz ściskać im dłoń publicznie, możesz walczyć ramię w ramię, ale w sercu zawsze stój wyżej, zawsze miej przewagę. Wyobraź sobie polityka Edwarda. Zawarł układ z wpływowym biznesmenem. Na scenie wyglądali jak duet idealny, ale Edward nigdy nie oddał całej kontroli. Nigdy nie odkrył wszystkich kart. Gdy partner zaczął marzyć o dominacji, Edward miał już gotowego następcę. Układ runął, ale Edward wyszedł z tego silniejszy, bo to on zamienił dawny sojusz w trampolinę do większej władzy. To właśnie sztuka Machiavellego. Trzymaj ich blisko, ale zawsze o krok wyżej. Druga zasada: przewiduj zdradę. Machiavelli nie wierzył w lojalność absolutną. Lojalność istnieje tylko wtedy, gdy się opłaca, a gdy ktoś zobaczy większy zysk, zdradzi. Dlatego mądry lider nigdy nie pyta, czy mnie zdradzą, lecz zawsze, kiedy to zrobią i czy jestem gotowy. Spójrz na przykład Helen. Była dyrektorką. Zauważyła, że jeden z jej najbliższych współpracowników zaczął działać podejrzanie. Sekretne rozmowy z konkurencją. Uniki, ciche spojrzenia. Helen nie ignorowała tego. Zebrała dowody, przebudowała strukturę firmy, przygotowała następcę. Gdy zdrada w końcu wyszła na jaw, Helen nie była zaskoczona. Już następnego dnia ogłosiła zmiany, a firma działała dalej, bez zakłóceń. Zdrajca sądził, że wywoła chaos, a znalazł się jedynie sam na pustkowiu bez znaczenia. Machiavelli uśmiechnąłby się z uznaniem, bo nie zdrada czyni cię słabym, lecz moment, w którym cię zaskakuje. Przygotowanie to jedyny sposób, by zamienić zdradę w śmieszność. I wreszcie zasada trzecia: reaguj powoli, uderzaj zdecydowanie. Największy błąd ludzi: reakcja pod wpływem emocji. Gniew Odwet w chwili słabości, a wraz z nim utrata kontroli. Machiavelli wiedział, że cisza bywa cięższa niż 1000 słów. Ten, kto milczy pod prowokacją, to nie tchórz. To ktoś, kto sprawia, że przeciwnik sam zaczyna się bać. A gdy nadejdzie czas, cios musi być ostateczny, nieodwracalny. Wyobraź sobie Mikaela, lidera. Podczas zebrania jeden z podwładnych publicznie go skrytykował. Wszyscy oczekiwali wybuchu, ale Michael tylko patrzył. Milczał i zamknął spotkanie bez słowa. Cała sala wstrzymała oddech. Tydzień później ogłosił decyzję, najważniejszy projekt firmy przekazano innej grupie, a krytyk usunięty z kręgu wpływów. Nikt już nie odważył się kwestionować Michaela. Cisza pierwsza stworzyła napięcie. Decyzja druga zniszczyła wątpliwości. Tak działa chłodna siła, której Machiavelli oddawał hołd. Trzy zasady razem tworzą potężny arsenał. Trzymaj sojuszników blisko, ale bądź ponad nimi. Nie ufaj nigdy bez granic, zawsze przewiduj zdradę i reaguj dopiero wtedy, gdy możesz uderzyć jednym rozstrzygającym ciosem. Machiavelli powtarzał, człowiek jest chciwy, niewdzięczny, zmienny. Tylko ci, którzy rozumieją tę naturę, utrzymują władzę. Naiwny lider, wierzący w przyjaźń i wieczną lojalność, kończy z gorzką porażką. Ale ten, kto widzi ludzi jak pionki, kto przygotowuje się na zdradę i czeka w ciszy na swój moment, zamienia każdy konflikt w umocnienie władzy. Relacje nigdy nie są grą serca. To sztuka chłodnej kalkulacji. To gra, w której trzeba stać wyżej od innych. I to jest lekcja Machiavellego. W świecie pełnym zdrady przeżywają tylko ci, którzy są czujni, chłodni i decydują w odpowiedniej chwili. Tacy nie tylko przetrwają, to oni stają się jedynymi, którzy naprawdę kierują całą grą. Kiedy człowiek już zdobędzie władzę, pojawia się pytanie trudniejsze, jak ją utrzymać, bo władza nie jest jak kamień, który leży nieruchomo. Władza jest jak ogień. Jeśli nie dokładasz drewna, zgaśnie. Machiavelli rozumiał tę brutalną prawdę. Twierdził, że przywódca musi nie tylko umieć władzę zdobywać, ale też mieć sztukę jej utrzymywania. I nie jest to sztuka krzyku czy sporów. To sztuka kontroli otoczenia. To sztuka ciągłego odradzania się. Najpierw kontrola kontekstu, nawet w ciszy. Machiavelli wiedział, że zwycięstwo nie polega na tym, kto wypowie ostatnie słowo, lecz na tym, kto kontroluje całe tło rozmowy. Możesz wygrać zdanie A i tak przegrać, jeśli stracisz atmosferę wokół. Milczenie, spojrzenie, sposób siedzenia, nawet dystans między tobą a innymi. Wszystko to są narzędzia władzy. Ten, kto kontroluje kontekst, sprawia, że inni krążą wokół niego, nawet gdy sam nie mówi nic. Wyobraź sobie dyrektora Richarda. Spotkanie pełne napięcia.
Wszyscy dyskutują, ostro przerzucają się argumentami. Ricard siedzi spokojnie, czasem skinie głową, czasem patrzy długo w oczy mówiącego. Jego cisza zamienia się w presję. Ludzie zaczynają ważyć każde słowo. A gdy w końcu mówi, krótko prosto, cała sala milknie. Skupia się tylko na nim, nie dlatego, że mówił dużo, ale dlatego, że od początku opanował kontekst. To jest moc ciszy, którą Machiavelli stawiał wyżej niż krzykliwe zwycięstwa. Drugi fundament – ciągłe odradzanie się w ukryciu. Machiavelli, znawca ludzkiej natury, rozumiał coś istotnego. Przywódca przewidywalny staje się łatwym celem. Ale przywódca, który się zmienia, który ewoluuje, którego nikt nie potrafi przewidzieć, zawsze budzi lęk. Bo w świecie władzy tajemnica jest silniejsza niż rutyna. Spójrz na historię Sara. Młoda bizneswoman, na początku znana z ostrości w negocjacjach, ale nie zatrzymała się. Zaczęła uczyć się technologii, zapraszała ekspertów, szkoliła się w wystąpieniach publicznych. Ci, którzy sądzili, że już ją znają, rok później nie mogli jej dogonić. Miała nowe umiejętności, nową energię, nową przewagę. Przeciwnicy zostali z tyłu, goniąc cień jej poprzedniego wizerunku. Machiavelli powiedziałby: Sarah zrozumiała naturę władzy. Władza nie polega na utrzymaniu pozycji. Władza to nieustanne odradzanie się, tak by inni nigdy cię nie dogonili. Wniosek jest jasny. Traktuj samego siebie jak dzieło nigdy nieukończone. Każda nowa wersja ciebie to nowa broń, nowa tarcza, nowa maska. Dzięki temu nie tylko utrzymasz władzę, z czasem jeszcze ją umocnisz. Bo ten, kto przestaje rosnąć, zostaje połknięty, a ten, kto ciągle się odradza, sprawia, że przeciwnicy gubią grunt pod nogami. Na końcu zostaje lekcja Machiavellego. Władza to nie cel. Władza to droga. Zdobywasz ją dzięki sprytowi i kalkulacji, ale utrzymujesz ją dzięki kontroli kontekstu i ciągłemu odradzaniu się. Kto wygrywa drobne spory, może być dumny przez chwilę, ale kto panuje nad atmosferą i wie, kiedy milczeć, ten naprawdę budzi respekt. Kto zatrzymuje się w miejscu, szybko staje się przeszłością, ale kto ewoluuje, nawet w ciszy, zawsze zostaje na czele. To duch Machiavellego, stań się kimś, kogo nie da się przewidzieć. Wiedz, kiedy milczeć, wiedz, kiedy odrodzić się na nowo. I pamiętaj, władza nie jest czymś, co zdobędziesz raz na zawsze. To ogień, który trzeba nieustannie karmić. To gra, która nigdy się nie kończy. Przetrwają tylko ci, którzy to rozumieją, a wśród nich tylko nieliczni naprawdę zdominują świat. Dziękujemy za zainteresowanie treściami o superinteligencji. Jeśli Ci się spodobały, zostaw lajka, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić nowych filmów. Przejdźmy teraz do głównej treści dzisiejszego filmu.